Premier Mateusz Morawiecki ogłosił wyniki kolejnego naboru na dofinansowanie budowy dróg powiatowych i gminnych w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Ten nasz program budowy dróg gminnych, dróg powiatowych w całej Polsce przynosi dzisiaj owoce. To są owoce w postaci czystszego powietrza, a więc lepszego środowiska. To są zdrowsi ludzie, ale przede wszystkim bezpieczna Polska, bardziej komfortowa jazda. I na koniec to, o czym wspomniałem, czyli wzmocnienie gospodarcze, budowa, tworzenie nowych miejsc pracy, bo przecież żaden przedsiębiorca nie postawi fabryki tam, gdzie nie mógłby dojechać.
W ramach programu budowy dróg w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego rząd na inwestycje w infrastrukturę drogową, modernizację ponad czternastu tysięcy kilometrów dróg samorządowych przeznaczył ponad dziesięć miliardów złotych.
Inicjatywa realnego wsparcia samorządów w przebudowie, modernizację, budowę dróg gminnych, powiatowych. Szczególnie tam, gdzie samorządów nie było stać na to, aby z własnych funduszy przeprowadzić tą realizację. Mimo próśb, mimo e, różnych apeli kierowanych przez mieszkańców do wójtów, burmistrzów czy też starostów.
W ramach obecnego rozdania do Wielkopolski trafi prawie dwieście trzydzieści pięć milionów złotych. Dofinansowanych zostanie czterdzieści sześć zadań powiatowych i sto pięćdziesiąt dwa gminne. Dzięki temu zbudowane lub wyremontowane zostaną dwieście trzydzieści trzy kilometry dróg. W Wielkopolsce Wschodniej ogromne środki otrzyma powiat koniński. Kwotą ponad pięć i pół miliona złotych dofinansowana zostanie przebudowa drogi powiatowej Leśnictwo Stara Ruda Nowa Wieś na odcinku Stara Ruda Talarkowo. Z kolei odcinek Leśnictwo Stara Ruda tej samej drogi zostanie wsparty kwotą ponad czterech milionów złotych. Kolejne cztery miliony sześćset czterdzieści cztery tysiące powiat otrzyma na przebudowę odcinka drogi w miejscowości Brzeźno. Natomiast przebudowa drogi powiatowej na ulicy Słupeckiej w miejscowości Budzisław Kościelny wraz z przebudową skrzyżowania drogi powiatowej w tej samej miejscowości otrzymało dofinansowanie w wysokości miliona sześćset pięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych. Dzięki pozyskanym środkom powiat turecki zrealizuje dwa zadania. Budowa chodnika w Długiej Wsi w ramach przebudowy drogi powiatowej Przykona Dobra otrzyma dofinansowanie w wysokości dwustu czterdziestu czterech tysięcy dwustu złotych. Na przebudowę ulicy Uniejowskiej w Turku powiat otrzyma z kolei pięćset dwadzieścia cztery tysiące sto siedemdziesiąt trzy złote. Powiat kolski otrzyma łącznie na dwa zadania prawie milion złotych sześćset sześćdziesiąt siedem tysięcy. Trzy zadania zrealizuje powiat słupecki. Łączna kwota dofinansowania to ponad pięć milionów trzysta tysięcy złotych. Miasto Konin na przebudowę ulicy Paderewskiego na odcinku pomiędzy ulicą Kleczewską a rondem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy otrzyma ponad pięć milionów złotych. Do największych beneficjentów wśród miast i gmin na terenie Wielkopolski Wschodniej należą miasto Turek na budowę dróg gminnych na osiedlu Leśna otrzyma ponad cztery miliony siedemset tysięcy złotych. Gmina Władysławów na rozbudowę dróg wewnętrznych, które docelowo staną się drogami gminnymi, otrzyma prawie dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Gmina Golina natomiast na przebudowę ulicy Olimpijskiej wraz z rozbudową sieci elektroenergetycznej otrzyma milion trzysta czternaście tysięcy złotych.